Dziękuję bardzo, panie pośle. Głos teraz zabierze pani posłanka Zofia Popiołek z Klubu Poselskiego Ruch Palikota. Bardzo proszę, pani posłanko.
Pani Marszałkini, Wysoka Izbo, w imieniu klubu Ruch Palikota mam zaszczyt przedstawić stanowisko klubu w sprawie zmiany ustawy o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, druk numer dziewięćset trzydzieści pięć. Projekt zakłada, że, iż decyzje dotyczące waloryzacji emerytur i rent sporządzane z wykorzystaniem systemu teleinformatycznego mogą zamiast podpisu zawierać nadruk imienia i nazwiska wraz ze stanowiskiem służbowym osoby upoważnionej do ich wydania poprzez dodanie ustępu drugiego w artykule dziewięćdziesiątym trzecim wzmiankowanej ustawy. Podobna rzecz miała miejsce w dwa tysiące dwunastym roku jako akt incydentalny. Sprawdziło się to rozwiązanie. Wobec tego wnioskodawcy proponują to rozwiązanie już na stałe umieścić w ustawie. W związku z tym, że nasz klub jest za uproszczeniem wszelkiego rodzaju procedur, przyspieszeniem tychże procedur, jest rzeczą oczywistą, że jesteśmy za przyjęciem tego projektu ustawy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani posłanko.